Piotrek cały czas zażywa paracetamol, licząc na to, że w ten sposób stłumi swoją wrażliwość. Chłopak czuje się coraz gorzej, ale nie zdaje sobie sprawy, że jest to wynik zatrucia dużą dawką leku.
Ty byś wolał, żebym dalej był lalusiem, co?
Jest przekonany, że środek dobrze na niego działa i to dlatego jest coraz twardszy.
Myślę, że zachowujesz się dziwnie. Mam nadzieję, że ci przejdzie.
Nie przejdzie mi. Hej chłopaki, co robicie?
Trenujemy przed triatlonem.
A, to fajnie. To startujecie?
No, za tydzień zawody.
To fajnie, może bym wystartował, bo dotąd nie za bardzo się kumplowaliśmy, ale teraz chętnie bym był waszym przyjacielem.
No jaka zmiana. Jak tak dalej pójdzie, to z naszym kumplem zostaniesz. Dobra, to chodź za nim potrenować. Szybciej, panowie, ruszcie się! Tu, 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 tu. Gdzie? Tam do drzwi. Dobra, no ustawcie się, dobra. Gotowi? Na miejsce start! Szybciej!
Nigdy nie sądziłem, że będę chciał zostać kumplem Czarka, ale ten paracetamol naprawdę mocno mi wpływa na psychikę. Zaczynam doceniać twardych facetów, no a Filip jest dla mnie za miękki, jak baba. Udowodnię Czarkowi, że jestem tak twardy jak on, no bo chcę być jego kumplem.
Nie wiem.
Piotrek postanowił zaprzyjaźnić się z Czarkiem, który dotychczas wyśmiewał się z jego wrażliwości. Chce mu zaimponować, dlatego kiedy jedna z uczennic spada ze schodów, Piotrek nie reaguje.
Ja nie ma szans, sama wstawaj!
Zdurniał.
Wow, ale wyrąbasz komuś
No dalej, dalej! Jak się postarasz, to
Nie, daj, ja ją
wstać?
wstaniesz.
zaprowadzę do higienistki. Chodź, dasz radę?
Tak. Nie jest.
Ty! Co ty w ogóle robisz?
Co?
Czemu jej nie pomogłeś?
Bo gdybym pomógł, to byś powiedział, że jestem lalusiem.
Ja pierdzielę, jesteś jakiś psychopata, jesteś porąbany!
A sam jesteś porąbany!
Chłopaki, co wy robicie? Co to się dzieje?
No rzucił się na mnie, debil!
Bo mnie wkurzył!
Spokój się, co jest grane?
No dziewczyna spadła ze schodów, krew się leje, a ten jej fotki pstryka.
A ty jesteś miętki jak ciota!
Piotrek, dobra, zapraszam cię do pokoju. Porozmawiamy potem.
Ten Ciechański to jest jakiś debil. Ja rozumiem zgrywać twardziela, no ale kurna, jakim trzeba być debilem, żeby nie pomóc dziewczynie, która krwawi albo ma jakiś wstrząs? To naprawdę trzeba nie mieć rozumu.